Kochani, Liga Redbox gra. Rozmawiamy oczywiście o naszej lidze Redbox Ergo Arena, piłka halowa, wspaniały poziom i wchodzimy w decydującą fazę pierwszej rundy. No ja już zacieram ręce, bo ta Ekstraliga, która się utworzy, no będzie miała naprawdę mega wysoki poziom. To są takie mecze, że naprawdę ci, co nie widzą ich na żywo, to niech żałują, Gery.
No tak, no tutaj rzeczywiście już, już praktycznie w większości sprawa awansów do tej grupy mistrzowskiej jest przesądzona. Praktycznie z, i z grupy A, i z grupy B po trzy zespoły już sobie zapewniły awans do, do grupy mistrzowskiej. Jeszcze, jeszcze trwa walka o, o czwarte miejsca w jednej i w drugiej grupie, a no tak jak mówisz, no tutaj zapowiada się bardzo ciekawa druga runda, bo rzeczywiście te zespoły, z, które znajdą się w tej grupie mistrzowskiej, no prezentują mega poziom i, i no zobaczymy, jak to wszystko się zakończy.
Tutaj no, moim cichym faworytem, znaczy cichym, nie cichym, no bo powiem głośno, jest jednak Aztec Kohorta, która weszła tak powolutku w tę ligę, ale takie nazwiska jak Musik czy Dominik Depta szczególnie, naprawdę oni robią niesamowity wicher na boisku. Tyle o Aztec Kohorta, no to, to będą nasze takie smaczki w meczach z technologami, z fightersami i z innymi tuzami tej ligi, W S A I B S, Bounce Gdańsk, jest, jest mnóstwo tych kapitalnych drużyn, które wszystkie zapewniły, że będą walczyć o, o podium i jak Gery sobie pozwolił w jednym z programów e, zażartować, że podium w tym roku będzie miało siedem miejsc co najmniej, <laughs> ale zobaczymy, jak to będzie. E, za naszymi plecami decyduje się właśnie e, sprawa tego czwartego miejsca, bo tu chyba Port Północny. O, dzięki bardzo panowie z Portu Północnego. Yy, dzisiaj no już mogą być bliżej, jak yy, raczej wygrają ze Styrtą yy, Wrzeszcz.
No tutaj właśnie jeżeli chodzi o grupę A, to, to yy, sprawa czwartego miejsca rozstrzygnie się prawdopodobnie pomiędzy Portem Północnym i zespołem Gorem. Jeszcze czeka nas tutaj w tej pierwszej rundzie mecz pomiędzy tymi zespołami i prawdopodobnie ten mecz będzie decydował o tym, która, która z drużyn znajdzie się w grupie mistrzowskiej. No, nie ulega wątpliwości, że zarówno jedni, jak i drudzy muszą swoje mecze wygrywać i, i w tym decydującym starciu zagrają o awans do, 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 do grupy mistrzowskiej. Chciałem tylko jeszcze wspomnieć, że taki przedsmak oczywiście tego, co będzie się działo w, w tej grupie mistrzowskiej, no mamy praktycznie w każdym, w każdym tygodniu, bo dochodzi do jakichś tam starć pomiędzy czołowymi zespołami w jednej czy drugiej grupie i, i taki na przykład mecz oglądaliśmy we wtorek. No tutaj pojedynek pomiędzy W S A I B a, a Bounce'em, pomimo tego, że padły tylko dwie bramki, mecz na, na bardzo wysokim poziomie, prowadzony w mega szybkim tempie i, i naprawdę mega umiejętności z jednej i z drugiej strony. Także, także no to wszystko mówię, jest przedsmak tego, co nas czeka w drugiej rundzie.
Tak, analogicznie do tego, te czwarte miejsce cały czas maglujemy. W, w grupie B jest taka sytuacja, że tutaj import lotniczy, który będzie za chwilę grał z Weppo, bezpośredni zainteresowany i jeszcze Dorako, jest to Dorako już prawie pewne, ale jeszcze czeka jakby, no mówiąc brzydko, na potknięcie Weppo, nie oszukujmy się.
No tak, tutaj zespół Weppo jest zespołem, który ma najmniej meczy rozegranych i tutaj, tutaj Praktycznie no mają jeszcze szansę, mają tylko trzy mecze rozegrane. Fakt, że tylko trzy punkty na koncie, ale, ale, ale dużo tych punktów do zdobycia. No i dzisiaj, tak jak, tak jak mówisz, no mega ważny mecz, yy, zarówno dla Portu, jak i dla Weppo. Bardziej oczywiście punkty potrzebne są yy, zespołowi Weppo D K S. I, i powiem tak szczerze, że, że według mnie ten zespół w potyczce z mistrzem, z obrońcą tytułu nie stoi na straconej pozycji, bo, bo, bo jest to zespół, który prezentuje też wysokie umiejętności. Przegrał mecze, dwa mecze, co prawda, ale, ale, ale były to mecze przegrane po walce i, i pechowo w końcówce, także, także no zobaczymy, jak zaprezentują się dzisiaj.
A jak myślisz, jeśli chodzi o zespół Portu Lotniczego, właśnie czy on troszeczkę obniżył loty w tym sezonie, czy to inne drużyny mają tak wspaniałą, wyśmienitą formę?
To znaczy, jeżeli chodzi o port lotniczy, to, to na pewno bardzo mocno zmienił się ich skład w tym sezonie. No ich czołowego zawodnika, najlepszego strzelca poprzedniego sezonu, Sebastiana Letniowskiego, widzieliśmy bodajże tylko w jednym spotkaniu. W pozostałych meczach nie grał. No czołowi zawodnicy Maciej Osowski. Miejmy nadzieję, że, że dołączą tutaj do ekipy na te decydujące mecze i okaże się, że, że port lotniczy ruszy właśnie jak to drużyna, nie wiem, typowo turniejowa, rozkręci się na tą decydującą rundę i, i wszystkim pokaże, jak się gra w piłkę.
Mówimy o tej, o tych, o tej rundzie w, w kontekście tej, tej Ekstraligi, tej rundzie mistrzowskiej grupie, ale i w tej grupie, w której prawdopodobnie znajdzie się również zespół gospodarzy Red Boxu i innych wspaniałych drużyn. Tam będzie też ciekawie, bo będą to mecze rywali ze sobą, którzy mogą ze sobą pograć w piłkę.
To znaczy, no, taki jest cel właśnie tego podziału, żeby wyłonić właśnie te drużyny mocniejsze, żeby zagrały tą drugą rundę, rywalizowały zespoły, które prezentują podobny poziom i będzie to dużo bardziej atrakcyjne i dla widzów, którzy sobie przyjdą popatrzeć, i dla samych zawodników, bo no co to jest za przyjemność dla Aste kohorty wygrać dwadzieścia do jednego z Redboxem, no myślę, myślę, że, że żadna przyjemność. Dlatego mówię, no tak samo będzie w tej niższej grupie. No, wszystkie zespoły będą prezentowały po, podobny poziom, te mecze będą bardziej wyrównane i raczej już nie powinniśmy mieć takich właśnie wyników jak, jak ten dwadzieścia do jednego yy, w potyczce Aste z Redboxem.
No cóż, to tyle na, na dzisiaj. My się widzimy za tydzień. Mam nadzieję, że będziemy już mogli podsumować e, całość rundy. I tyle. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. No i na pewno w następnym wydaniu już przedstawimy, jak będzie wyglądała ta druga runda, czy punkty będą zachowane, czy nie. To wszystko się wyjaśni już za tydzień.